Siemanko! Co tam u was? Tu was host, Max nie umie grać. Kontynuujemy od momentu, kiedy zakończyłem to tą lamką łowcy demonów. Tu was host, Max nie umie grać oczywiście. Żebym sobie przypomnieć, to sobie przypomnę jeszcze raz. Jak o subach i lajkach, które w niektórych momentach zapominam. Aha, bo tu można sobie stosować ekwipunek.
That's awfully generous.
Dobra, dostosujemy, no bo mam dość jak patrzeć, jak on robi. Muszę mieć więcej do skoków. Aha, więc więcej. Więcej poskramiaczy. Okej, to na tym tyle wystarczy. Będę miał trochę silniejszy będę, mam nadzieję, w combo, jeżeli chodzi o podstawowe combo, bo miałem problem. Aż się laguje cała gra. O właśnie, o to mi chodziło. Teraz doskakiwać do przeciwnika. Zapomniałem wziąć hapsy, bo potem będzie to śmieszne. O, tu jest rękawica jest. Można sobie przejść sobie kawałeczek, jak widzę. I oczywiście... No właśnie, mogę już kontynuować combo, kurczę, byłem taką lamą. <laughs> Nie ma takiego bicia. Już? Kurczę, kilka combo mu kupiłem i już jest zarąbisty. A jak kurczę, nie kupisz mu żadnego komba, to jest lamka.
Trzeba spać. O, co to jest? Kula, fragment bliskiej kuli, przypadkowo znaleziony. O, będę miał więcej chapców. <laughs> W końcu! Jaka lawa zrobiła. Aha, po prostu weszłem trochę inaczej. Okej, wiemy, że musimy iść tędy. Tutaj błądził w tych korytarzach. Co? Powiedzieć w chy, ale wiadomo, jak to widać. Jak widzimy te piękne elementy. Slashing. No, przestań mi się ukrywać, ty lamo. No, żryj ołów! Uff, wkurzający potwór. Przeciągasz mi tylko niepotrzebnie rozgrywkę, ty. Byle jaki.
I can feel a demon nearby. Get in my way and I'll crush you.
Aha, będzie bossem! A i to jest ten moment, w którym V już ma dość walki i mamy naszą lamę, która będzie się biła.
Gotta pay attention,
Miła żona musisz być. Krewniak Spardy, jak jest pustą łupiną, bez mocy. Jesteś słaby jak twoje ciało. Humanie! <laughs> Ej, nie jest takie słabe, jak się wydaje. Ten sposób, żeby tym przekonać.
There's only one way to find out.
Jeden sposób tylko o tym się przekonać. No. Już nie mogę się doczekać oczywiście. Ja ci wkopię. A jak nie, to wstanę i tak, bo mam żółtych kulek od cholery.
Take it. That was babysitting. What's the matter? Not into getting tied up? Don't let it go to waste. Don't let it go to waste. Game over, Birdie.
No dobra, jedziemy, nie? Jak zawsze muszę paść, nie? No już. A, mam tego dużo, dawaj.
Już.
Don't want to give up the ghost, do you?
<laughs> Aż tak się miażdży demony. I nie ma ich. Tyle masz tyle mocy. Byłeś naprawdę wrednym, teleportującym się przeciwnikiem. I mnie uwaliłeś.
You can come out now.
Hej, Vi, żyjesz? Czy masz się kupy jeszcze?
I guess I owe you one.
<laughs> Proszę. Powiedział, że jest złodziej dłużnikiem.
You should turn around. Your body's not gonna last much longer.
Powinieneś wrócić, twoje ciało nie wytrzymie.
That I cannot do.
Nie mogę. Muszę iść.
I must go.
Damn it, V.
Niech cię Vi.
Don't push yourself.
Nie przeginaj.
You need some rest.
Musisz odpocząć.
I must go to where Urizen is.
Muszę iść tam, gdzie jest Urzjed.
Why? Why the hell do you have...
Dlaczego?
I beg you.
Błagam cię.
This is my last request.
To jest moja ostatnia prośba.
Fine.
Idziemy. Bierz go na bary i spieprzamy.
Dante's definitely gonna beat us there.
A oczywiście, bo Dante ma motor jeszcze i jedzie pewnie z tym swoim motorem, a potem rozsuwa go, wyciąga i zaczyna robić mrył, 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 mrył. <laughs> O, i jeszcze fajne, dziękuję za oglądanie, suby i lajki, zapraszamy.